Hej, widzowie, z tej strony Enderek. Dzisiaj obejrzymy Poppy Playtime Chapter trzy Official Game Trailer hashtag dwa. Zapraszam do oglądania. A więc sobie to dzisiaj obejrzymy. Ja sobie dosłownie włączyłem na chwilę, bo chciałem zobaczyć kawałek. I tu na początku to zajebiście wygląda, że są yy, tutaj dzieci, coś się z nimi stało oczywiście. Tam byli ci w hazmat suitach. Suita, suit, sutach? Suit.
Play Care, our very own on-site orphanage.
O! O! Ładnie to wygląda.
But it's not only that. It's a school, a playhouse, place to belong.
To jest Playhouse. Ładne miejsce. O, jest V H S tego miejsca. Pociąg do... What the fuck? To coś się obraca. Co to kurwa jest? Co? Tam coś było. Omijając <laughs> już to, że strzelamy z takiego czegoś, to tam jest catnap. Tutaj jest catnap. Mapa. Będziemy normalnie chodzić po tym. Okej, światło to hiding spoty. What the fuck is this? Co tu się dzieje? Co to jest?
You wanna know what
O Boże, ale to będzie zaawansowane. Czy minecart?
This is your answer.
The Hour of Joy. O Boże. To wygląda naprawdę zajebiście. Wyg- <laughs> Jak uciekł mały. What the fuck is this? Huggy Wuggy, ale jakiś nasz...
All that awaits you are incomprehensible horrors.
naszpicowany. O, William Afton.
Smiling mouths full of teeth and meat and plastic. This world is theirs now.
<laughs> Widzowie.
Welcome home.
No, wy, no wy, a to wygląda <laughs> zajebiście. Ten chapter trzy napis. O cicho. O kurde. Wiedziałem, mówiłem, mówi, ja sam sobie mówiłem, mam tydzień na zrobienie chapteru, żeby zmieścić się przed lutym. trzydziestego stycznia, no kurde. Mas, prawie na styk dosłownie. Dosłownie na sztyk. Co z tego, że styczeń, styczeń ma trzydzieści jeden dni. To tutaj trzydzieści, ale to przynajmniej jak, jak się opóźni, to o jeden dzień, to jeszcze będzie w styczniu. Ale dostaliśmy tu dużo informacji. Dostaliśmy o tym, że te grabpaki będą miały takie dziwne, różne moce. Więc sobie obejrzmy jeszcze raz i ja to oceniam. Pierwsze co to te kasety, znaczy te zdjęcia wyglądają spoko, to jest zajebisty klimat.
O. Pierwszy easter egg. Gasi się światło, ewidentnie widać, że tu stoi Catnap nad, nad, nad tym. Ewidentnie to widać, że tu Catnap stoi.
Play care.
Pięknie, ładnie to naprawdę wygląda.
Our very own
Ja mam ostatnio taki problem, że ja chcę coś wymyślić. O, wymyślę coś swojego, mam pomysł, zrobię to, to będzie zajebiste. Później patrzę yy, i, i miesiąc po tym, kurde, taki trailer z miejscem, które ja bym chciał sam zrobić na przykład, czy coś wykonać. I kurde, ja patrzę i tu są, to jest dosłownie, ja nie wiem, Poppy Playtime kradnie mi pomysły z głowy. <laughs> Ja nie wiem, jak to się dzieje. Ja o czymś myślę, dosłownie o czymś myślę i dosłownie prawie te identyczne pomysły są zastosowane w tym trailerze. No, tu jest koloseum wejściowe, co to jest w ogóle? Nie no, masakra, oni mi kradną pomysły, walić. Chyba ich pozwę do sądu. Dobra. Tutaj w ogóle widać coś na wzór Brona, tylko ma głow- dużą głowę.
on-site orphanage.
Tutaj jest jakiś budynek, tam z tyłu rozwalony.
But it's not only that. It's a school.
Widać Mommy Long Legs, yy, Huggy'ego Wuggy'ego, Boxy Boo i Dog Day'a. Są poduszeczki. I telewizorek.
A playhouse.
Playhouse. Jest to cyrk, gdzie jest napisane The Hour of Joy, Joy, Joy i są tutaj odciski łap. I jest to creepy.
A
To jest spoko miejsce, ale... Znaczy ogólnie jest spoko, ale... Takie, tak, nie wiem, tak mi akurat do gustu nie przypada. Ale jak patrzę w ogóle na te chmurki, to te chmury mogłyby być jak, jak, jakoś inaczej zrobione, bo tak bardzo wyglądają jak grzygi te chmury, naprawdę.
place to belong.
Złe skojarzenia. Tu mamy dziurę ogromną i te V H S-y to jest akurat masterpiece. Tu jest y, y, jakaś Hadzi Hadzi, coś tam Hadzi, że bu, Bob, y, y, Freddy Fazbear. O. To jest Freddy Fazbear. I ewidentnie on się obraca, jak my na niego patrzymy, czy jak nie patrzymy, to pewnie będzie za nami chodzić i nas zabije. Ale fajnie. Tutaj coś w ogóle wzięliśmy. Nie patrzałem co. A, tu wzięliśmy łapkę z ogniem. Teraz możemy strzelać. Okej, to wygląda spoko naprawdę. I to podziemia. Będziemy mieli jeszcze łapkę taką. <laughs> Ale tak szczerze, zajebiście z tamtą łapką, ale ta Ta łapka jest przekombinowana. Nie, to mi się w ogóle nie podoba. Nie podoba mi się ten koncept, że można strzelać z łapki dosłownie. To mi się strasznie, jak tak jedną łapką celuję, mi się tak strasznie kojarzy z tymi y, fan, fan animacjami, znaczy fanowskimi animacjami, które właśnie takie rzeczy pokazywały.
Playcare is his church, hunting ground, whatever he wants it to be.
Fajnie się rzuca w ogóle. To też może rozświetlać.
I know what happened and why.
Pociągniemy sobie.
This is your answer.
Okej. Kaseta. Goni nas catnap. Tutaj coś się pojawiło, ale co to kurde może być? Hmm. Wygląda to jak wielkie gówno, ale nie wiem, co to jest. Okej. A, one się boją ognia, tak? Dobra, mówiłem coś o fanowskich animacjach. To wygląda wciul jak fanowska animacja. Ta Poppy. Ale w sumie nie, bo to jest dobrze zanimowane, a ja narzekam na to, że to jest fanowska, bo fanowski też tak było mniej więcej i to mnie tak dezorientuje. Help. Ale wszystko spoko, jakby na kasetach był taki Huggy Wuggy, ale jak nas goni coś takiego, ten Huggy Wuggy jest brzydki. W ogóle ładne obramowanie. Mam nadzieję, że będzie coś takiego jak sekwencja snu. Bo to jest deep sleep, czyli że jak będzie jakaś część, gdzie nas dorwie catnap, yy, będzie chciał nas uspać, ale nie, nie umrzemy, tylko będziemy w tym głębokim śnie. I tam nas będzie gonić ten evil Huggy Wuggy. Ale żeby nie on nie istniał jako normalny, to nie, żeby to nie był normalny Huggy Wuggy, żeby prawdziwy Huggy Wuggy cały czas żył. Żeby nie zmarnowali tego Huggy Wuggy'ego.
All that awaits you are incomprehensible horrors. Smiling mouths full of teeth and meat and plastic.
Te krzyki dziecków. Dziecki.
This world is
I teraz czas rozgrzeszenia. Albo coś takiego, nie. Nie, ja mam problem. Ten catnap wygląda według mnie słabo. On wygląda źle. Hmm. Nie chcę tutaj nic mówić, ale może bym nawet lepszego zrobił. Jakbym miał fanowsko, jakbym oczywiście się bardziej wziął za to modelowanie i bym fanowsko zrobił, to wydaje mi się, że mogłoby mi nawet lepiej niż tutaj pójść. Po pierwsze, on wygląda na strasznie łysego bez futra. Bo oni coś mówili o tym, że futra jeszcze nie ma w zwiastunach, ale nie wiem, czy tu już jest to futro delikatne, czy nie.
Ale zbyt on jest taki, nie wiem.
Theirs now.
Coś jest z nim ewidentnie nie tak. Znaczy ogólnie jak tutaj stoi, to mi się ten koncept design bardzo podoba, że ja też bym tak zrobił. Jakbym robił coś takiego, też bym zrobił plecy do tyłu, ale bardziej tutaj też żebra, żeby były widoczne, że on, on jest taki wychudzony strasznie. Tutaj nie wiem, czy to jest dokładnie oddane, bo wydaje mi się, że to futro jest, wygląda w bardzo jak gdyby low resolution. Tak samo jak w samym Huggym Wuggym, ale na tych ładnych jakichś zwiastunach czy coś takiego by ładnie wyglądał. Ale no to futro mogłoby lepiej wyglądać, tak samo jak w Joyville. Ta, ta główna postać, czyli Bully, Wooly Bully, ta, ten futro jest takie, nie wiem, takie blenderowe. Nie jestem pewien, ale są chyba programy, w których można zrobić naprawdę zajebiste futro. Przecież są gry jakieś przyrodnicze, coś takiego, są ptaki, inne rzeczy, one mają futro normalne. I wydaje mi się, że tutaj jakby zastosowali inny program, to by to naprawdę lepiej wyglądało. Tak szczerze. Więc ja lubię bardzo narzekać, ale no mogłoby być lepiej, tak szczerze.
Welcome home.
Welcome home. Ale ten napis i ten, i ten bas jest tak dowalony. Ale to zajebiście brzmi. Zajebiście. Będzie na pewno lepszy niż drugi chapter. Mam nadzieję, że i lepszy niż pierwszy. Pod względem horrorowym. Mam nadzieję, że ta postać będzie lepiej ukazana niż na trailerach. Ja praktycznie cały ten trailer cały czas ziewałem, ziewałem. Kurde, no nie jestem w stanie tu wysiedzieć. Okej. I będzie to trzydziestego dzisiaj, jest jak to nagrywam dwudziesty czwarty. Jak wy zobaczycie ten film, to albo będzie dwudziesty piąty, albo dwudziesty szósty. Czyli za pięć lub cztery dni od wydania tego oficjalnego. Szczerze, jestem podjaranym i mam nadzieję, że to będzie naprawdę zajebiste. Więc widzowie, to było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa!